Agata Wilska, psycholog. Po pierwsze, myślę, że jesteśmy tak w ciągu roku zaganiani, tak dużo pracujemy, że po prostu nie mamy już tej energii, siły na to, żeby w ten jeden dzień zebrać właśnie tą energię, na to, żeby się wyszykować, na to, żeby sobie coś zorganizować, na to, żeby tą jednak noc przetańczyć i prześmiać najlepiej. Więc myślę, że to jest pierwszy powód. Myślę, że też mamy sporo alternatyw w ogóle w ciągu roku. Kiedyś tego nie było i Sylwester to był taki jeden z niewielu wieczorów, czy jedna z niewielu nocy, gdzie mogliśmy się bawić. Teraz właściwie tak naprawdę co tydzień w klubach są różnego rodzaju imprezy, także sądzę, że to już nie robi na nas takiego wrażenia.
A może po prostu nie chcemy iść z prądem i zachowywać się tak jak wszyscy?
Sylwester to jest taki czas, kiedy wszyscy imprezują.
Jakoś nie pasuje mi to, że jak wszyscy się bawią, to ja też muszę się bawić. Nie pasuje mi to, że muszę wypić konkretnie szampana o dwunastej, a nie mogę go wypić o jedenastej albo o czwartej rano.
Nie lubię imprez takich na siłę, a Sylwester to jest taki czas, kiedy trzeba imprezować, bo trzeba.
Wiele osób dlatego nie chodzi na Sylwestra, że czuje tą powinność, że to jest taka noc, że nie można usiąść w domu przed telewizorem, że trzeba się pochwalić, gdzie się było i opcja właśnie, że się spędza bardzo tą noc zwyczajnie. I sądzę, że się buntujemy przeciwko temu, że to jest taki przymus. Działamy trochę na zasadzie przekory. Natomiast zachęcałabym do takiej lekkiej mobilizacji, żeby no jednak trochę się zmotywować i włożyć w ten wysiłek w to, żeby się przyszykować, bo z reguły nie żałujemy tych nocy, gdzie wychodzimy. Z reguły potem mówimy, że było fajnie i dobrze, że, że wybraliśmy taką opcję. Natomiast rzeczywiście, jeżeli jest tak, że mamy sporo wrażeń na co dzień, mamy taką pracę, czy takie życie, taki tryb każdego dnia, że się bardzo dużo dzieje i to jest jedyny moment, kiedy możemy tak naprawdę usiąść w dresie na spokojnie, pobyć ze sobą, pobyć tak naprawdę intymnie, bez takiego spięcia, że się musimy znowu wyszykować, ubrać w jakiś uniform, nałożyć znowu, tak mówię o kobietach, jakąś tam maskę w postaci makijażu, to też myślę, no pójdźmy za tym. Bardzo ważne, żebyśmy znali siebie i swoje potrzeby. Jeżeli rzeczywiście jest tak, że to jest taki moment, kiedy możemy poluzować i odpuścić, zróbmy to. A jeżeli wiemy, że w ciągu roku mamy bardzo mało kontaktu z bliskimi, mało się bawimy, mało się śmiejemy, mało tańczymy, to może warto jednak trochę się zmotywować, bo pewnie nie będziemy żałować.
Oczywiście każdy z Państwa wybierze taki rodzaj zabawy, który najbardziej Wam odpowiada. Jeżeli kochacie spokój, ciszę, to proszę zostańcie w domu, a jeżeli lubicie poszaleć, no to jeśli nie na bal, to chociażby na miejskiego Sylwestra do Manufaktury zapraszam gorąco. Może czasami warto się zmusić?